Hej, witam Was w kolejnym odcinku kursu, w którym opracujemy zadania jawne do matury ustnej z języka polskiego. W tym filmie omówimy pytanie jawne z Potopu Sienkiewicza. Zadanie trzydzieste szóste. Postawy odwagi i tchórzostwa. Omów zagadnienie na podstawie znanych Ci fragmentów Potopu Henryka Sienkiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. Odwaga i tchórzostwo to postawy, które ujawniają się szczególnie w sytuacjach zagrożenia i prób. Literatura od zawsze ukazuje bohaterów, którzy muszą wybrać między bezpieczeństwem a honorem, egoizmem a poświęceniem. W Potopie Henryka Sienkiewicza, będącym częścią trylogii, obie te postawy nabierają wyjątkowego znaczenia. To czas wojny, zdrady i walki o ojczyznę, kiedy odwaga staje się miarą człowieczeństwa, a tchórzostwo jest znakiem moralnego upadku. Teza. W Potopie Henryka Sienkiewicza odwaga stanowi najwyższą cnotę moralną i patriotyczną, prowadzącą do odrodzenia bohatera i narodu, natomiast tchórzostwo wiąże się z egoizmem i zdradą, które przynoszą duchową klęskę. Rozwinięcie. Główny bohater powieści, Andrzej Kmicic, jest postacią, w której łączą się obie te postawy. Na początku utworu jest porywczym, dumnym szlachcicem, który odznacza się odwagą fizyczną, lecz brak mu odpowiedzialności i dojrzałości moralnej. Walczy odważnie, ale często kieruje się pychą i chęcią odwetu. Popełnia wiele błędów, podpala Wołmontowicze, krzywdzi niewinnych ludzi i wiąże się z Januszem Radziwiłłem, magnatem, który zdradza Polskę i przechodzi na stronę Szwedów. To moment, w którym jego odwaga staje się pozorna. Jest to odwaga żołnierza, ale tchórzostwo wobec prawdy i obowiązku wobec ojczyzny. Prawdziwa przemiana Kmicica dokonuje się, gdy uświadamia sobie własne błędy i postanawia je naprawić. Przyjmuje nowe imię Babinicz i w anonimowości podejmuje walkę za Polskę. To symbol jego moralnego odrodzenia. Jego czyny, takie jak bohaterska obrona klasztoru na Jasnej Górze czy ratowanie króla Jana Kazimierza, stają się dowodem odwagi opartej na wartościach. Kmicic ryzykuje życiem nie dla sławy, lecz z miłości do ojczyzny i w imię dobra. Sienkiewicz zestawia Kmicica z postaciami tchórzliwymi, które kierują się egoizmem i strachem. Przykładem jest książę Janusz Radziwiłł, człowiek dumny, ale pozbawiony odwagi moralnej. W obawie przed utratą władzy zdradza kraj, sprzymierzając się z wrogiem. Jego tchórzostwo nie ma nic wspólnego ze strachem przed walką, lecz ze strachem przed utratą pozycji i znaczenia. Ostatecznie zostaje odrzucony przez wszystkich i umiera w poczuciu klęski. Na tle tych wydarzeń Sienkiewicz ukazuje też inne formy odwagi duchową i moralną. Przykładem jest ksiądz Kordecki, który mimo przeważających sił wroga prowadzi obronę Jasnej Góry. Jego siła tkwi nie w broni, lecz w wierze i niezłomności ducha.
To właśnie on staje się symbolem polskiej odwagi opartej na wierze, wytrwałości i oddaniu. W Potopie odwaga ma więc wymiar indywidualny i narodowy. Bohaterowie, którzy potrafią przezwyciężyć własny strach i pychę, przyczyniają się do odrodzenia Rzeczypospolitej. Ci zaś, którzy wybierają tchórzostwo, skazują się na hańbę i zapomnienie. Konteksty. Pan Tadeusz Adama Mickiewicza. Podobnie jak Kmicic, Jacek Soplica przechodzi duchową przemianę. Z człowieka porywczego i dumnego staje się pokornym i odważnym patriotą, który poświęca życie dla dobra ojczyzny. Dziady, część trzecia Adama Mickiewicza. Konrad wykazuje odwagę duchową, buntując się przeciw Bogu i walcząc o wolność swojego narodu. Jego odwaga nie ma wymiaru fizycznego, lecz moralny. To gotowość do cierpienia w imię ideałów. Zakończenie. Potop Henryka Sienkiewicza ukazuje, że prawdziwa odwaga to nie tylko walka z wrogiem, ale także z własnymi słabościami i błędami. Andrzej Kmicic staje się symbolem człowieka, który potrafi się odrodzić i zrozumieć, że bohaterstwo to służba wyższym wartościom. Sienkiewicz pokazuje, że odwaga jest źródłem siły moralnej narodu, a tchórzostwo prowadzi do jego upadku. Jeśli macie pytania, napiszcie w komentarzu. Chętnie odpowiem. Jeśli ten film Wam pomógł, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i powodzenia na maturze.